Czekajcie, muszę się, bo zaraz normalnie się będzie
Akira!
No.
Weź przestań!
Może niech on lepiej stoi na, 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 na lepiej na tym.
Nico, co ty robisz?
Patrzcie to.
<laughs>
Nie, nie!
Start.
Siema, z tej strony Akira. Dzisiaj będziemy nagrywać mapkę, która się nazywa Korni.
E, SuperCraftBros.
I tak będziemy sobie dzisiaj się tu bili. Jeżeli widzicie, mam tutaj spoko ekipę, która mnie właśnie bije.
<laughs>
Jest z nami Kolo jeden jeden siedem zero, M- Mister Nicko
Je, siema.
Dobry.
i M C Akira. I teraz wybierzemy teamy własne.
Nie, nie, no Jezu!
Akira jesteś... Dobra, nieważne. Y, Bierzemy klasy.
Ja biorę Blaze'a.
Ja biorę Endermana.
Ja biorę... Ja biorę k- człowiek kaktus.
Chyba żulek kaktus.
Dobra, nieważne. Jaką mapę bierzemy? Dajemy random czy...
E, random dawaj.
Uwaga, klikam na to.
Akira, mów głośniej.
Spoko.
Co to za oko?
Mów głośniej, podgłośniej mikro nie ogarze.
Ej, ja, ja spadam.
<laughs>
Gdzie?
Kolo się tam zrespił, lol.
Gdzie ja jestem? Jestem... Co jestem? Gdzie jestem? Co to? Co? O, dobra jestem.
O ty! Tutaj na tej mapie chodzi o to, żeby... Mamy pięć żyć, o tak jak widzicie. I chodzi o to, żeby się naparzać. I kto ostatni, ten wygra. Są różne klasy. Właśnie Kolo tepa się perłami, zaraz dednie. Ej, ja chcę Pokemona! O, Kolo właśnie spadł. I właśnie widzicie, jak się... Kurde, kto mnie bije?
Gdzie jestem?
Kol...
Spadaj.
What the fuck?
Ja cię zabiłem.
Przecież... Jak ja cię nie widziałem?
Jak to możliwe? Akira.
Akira, w ogóle cię nie słychać.
No.
Spoko.
Człowiek kaktus! Ciebie, bie, bie, bie. O kurde, ale ma hit jumpa. O kurde, spadłem znowu. Fuck! Ile jest? Kolo! No nie bij! Ej! Co się dzieje? What the fuck? Ugh, mamy problemy techniczne.
E, problemy techniczne, tam widzicie, życia są. Yep. Yeah!
Nie!
Co się stało się? Czemu mnie nie było w konfie?
Nie wiem, zjedli cię.
Nie wiem.
Dobra, ale ważne...
Zjad zjadły cię mudzyny.
Ważne, że gramy.
Jak na razie ja naj mam najmniej killi.
<laughs> No właśnie, jesteś cienki.
Deadów.
Fuck! Ja mam, sorry, najwięcej killi, a najmniej deadów.
O, mam super złote jabłko, macie ten. Akira pewnie Pokemona już ma.
Co ty go nie stać na Pokemony?
On jest Pokemonem.
Chcę zbierać Pokemony.
Akira wie, że ty mi nic nie robisz.
Osi, bo on ma złote jabłko. Chodź. Osi.
Kolo!
Kurde, jaki typ.
Fuck! Kolo ma tego. Wiecie.
Co ma?
Y, on ma Pokemona.
Kolo ma Endermana. O kur... A ty mi nic nie robisz, zapomniałem. What the f... Człowiek kaktus, O P postać.
Szyku.
<gasps> End enchantowany złoty miecz. Kurde.
Jej! Enchantowany złoty miecz, lol. Jak ty nie ogarniasz.
Boże.
E, diaksowy, Boże.
I'm
Ej, Kolo jest?
M C Akira wyszedł z gry.
Jestem.
A, a widzicie, Akira przegrał i ma teraz zero żyć i lata nad nami na niewidzialności.
Yes. What the fuck, co mnie biło? A to M C... No! Żulu!
Nie ja.
Jasne.
Nie ja, M C.
Fuck, lagi mam, czekaj.
<gasps> Patrzcie, mamy Pokemona!
Ej, co mnie bije? Czekaj. Co mnie, co mnie biło?
Pokemon! Kurde. Kolo, co ty robisz ty w ogóle?
Ja nie wiem.
<laughs>
Ile mam jeszcze żyć?
No sprawdź na tablicy.
Jestem na snajperem.
Czekajcie, nie bijcie mnie!
E, Kolo się zlagował.
No co za... No weźcie kurde, ja musiałem coś napisać, no nie. No kurde.
O ty. Ja mnie!
Fuck.
Oż ty. Czemu ty, Kolo, nie masz na sobie zbroi?
Yes!
No nie!
Jest też. Jesteś niebieski? Ej, M C A...
No nie, i widzicie, teraz sobie latamy.
To tylko ja i Kolo zostaliśmy.
Akira prze...
Akira, nie! Ej, zabij Kolo.
Ej, no nie mogę, ej, czekaj, nie bij mnie jeszcze, bo ja mam laga i nie, nie chcę pokazać.
Ciebie nawet i tak nie widzę, ale dobra.
Ale był lak. A nie, to Ak- Akira!
O.
Co?
Przestań.
Ile mam jeszcze żyć? Jeden.
Nie ma.
O, to ja mam jeszcze dwa.
Gdzie ty jesteś?
Pójdę.
Jak ty, Kolo, nawet nie masz tych butów i nie, ty masz tylko buty. O nie, rzuciłeś niego tym blastem.
Ej, lol, co, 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 co? What the fuck? Ej, M C Akira, nie lataj tu koło mnie.
Dobra, ja tylko patrzę.
Ja też patrzę. Je, patrz, jaka zacięta walka. Kolo versus Nico.
Ej, no.
Nico rzucił perłą za świat! Ej, Kolo znaczy. <laughs> Dwie <laughs> Jaki dekiel? O, uciekł. <laughs> I tak spadł. Ej, no Akira! To będą dozwolone treści.
Jest, jestem mistrzem.
Akira, przestań!
Kto to wygrał? E, nie, kto to widział?
Zaraz jak on killnie, to ja ten...
Ale on się nie chce...
No, to mi chodzi.
On się nie może odrodzić.
Fuck, ma jedno H P, killnijcie go.
On się nie mo...
Drodzy oglądacze M C K W dziewięć osiem.
Diamond, Diamond.
Ten film zawiera treści nie dla małych dzieci. Jednak
Ko
Czyli nie dla Akiry jak coś.
serdecznie zapraszamy na kolejny serial, który się nie odbędzie.
Kolo, odwróć się! Kolo, odwróć się!
O, nie mogę, czekaj.
Akira, przestań!
Kolo wpierdala.
Odrodź się, bo ja muszę wygrać.
Akira!
Ja nic nie robię.
O, Kolo! Dobra.
Jej!
Nico winner!
Jej.
Jeszcze jedna?
Ja dedam.
Dobra, weźcie sobie klasy.
Dobra, znowu biorę tego.
Ja dedam.
No to dobrze i teraz sobie wybierz klasy. Ja biorę żółtego. I czekajcie na Kolo jeszcze,
Enderman.
Ja biorę znowu Blaze'a.
czekajcie, czekajcie na Kolo! Nie bierz tych samych cały czas, kurde.
Trudno, ja uwielbiam Blaze'a.
Ja jestem Enderman.
Jestem Blaze.
Czekajcie na nas, ej.
Nie bij mnie.
Dobra.
Mało.
No chodźcie.
Kolo, gdzieś ty jest?
Ej, nie bij mnie, nobie. Dwa serduszka mi zadałeś.
No serio?
Tak.
Nie. Ej, pało. Nie bij mnie.
Ogarnijcie się!
Ej, dobra, dobra, ogarniamy się.
Ogar.
Ogar.
No, Kolo, wybierz sobie tą klasę, dobra.
Ogar.
Czekajcie na... Gdzie?
Lubię sobie...
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
No poczekajcie, kurde, chwilę, bo mi się ten, czarny, czarny ekran.
Crash Minecrafta.
Ja myślę, że...
Ej, weź mi Tower Control zaraz.
Dobra.
Spoko, ja na tym grałem ostatnio. Czekajcie, bo ktoś mi to na Skype'ie napisał.
Wow!
Whitera se wziął tą beznadziejną postać.
A co, Whiter?
Słaby jest.
A, no, dobra. No to dawaj Towera.
Czemu random ma?
Tower... Jak dałeś ra...
To tu się zrespi.
No nie! A nie, dobra. Myślałem, że to nie tą mapę dałeś.
Ja się pojawiłem, kurde, w...
Niebie.
No.
Akira!
Parkour.
I kill you! Akira, kim ty grasz? Aha, okej. Endermana, Endermana se wziął.
Ja mam jakąś specjalność? Zwiększony skok tylko.
O ja, dostałem coś, fajnie.
Zawsze chciałem być Pokemonem.
A. Kurde!
Akira coś tam szepcze.
Typało.
Do mnie.
Akira, nie słychać cię!
Ojca.
Patrzcie, jaki jestem pro! What the fuck?
Takie wytypy. Beauty!
Ej, zadednę.
Sam się killnął.
No nie!
Ten nie ogarnia.
<laughs> Kornix, Hillet, Kornix!
Hej, Akira... Ja miałem laga.
<laughs>
Ej, ja miałem laga masakrycznego.
Też przed chwilą.
Fuck, głupie poty.
O ty!
Hit the ground too hard.
Ej!
Ja się tu idealnie tepnął.
Snajpałka.
Snajpałka.
Snajpał. G T F O.
Fuck.
To jak się tepa.
Fuck, jedno serduszko!
Fuck you!
A Kolo, a ty żyjesz, grasz?
No.
Mam kocja.
Ej, poty mi się skończyły, tak potów skończyły mi się.
I mnie to gówno.
O ty kaczko.
No nie! <laughs> Jeszcze trzy życia mi zostały.
Tak,
To ja mam jeszcze e, e, wszy, o, wszystkie oprócz jednego, o.
Co trzymasz?
No. Piąty. Fuck, fuck! Ej, on mnie zatruł, noob.
Kolo se wziął...
No i giń!
Troll!
Giń!
Troll! <laughs> Ja... Kolo, ty to widziałeś?
O.
Kolo se tak stoi, strzela, jeb od tyłu. <laughs>
Jest, mam, mam tego, Pokebola.
Masz pokebola?
Fuck, już nie ma.
Chyba już nie masz.
Pikachu.
No tu są pokebole.
Nie.
Pikapciu!
Pikachu!
Kapci.
Kurde!
Dostał!
Nie, nie, nie.
Kapci.
Dedne, dedne, dedne. <gasps> Gold jabłko, szybko, szybko, szybko!
Nob!
No nie! Omygi.
Ej, czekaj. Lol.
Ja chcę Pokemona.
Ej, a co robią w ogóle te, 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 wiecie co? Te płytki na wieżach?
Nie wiem właśnie.
Ej, to...
Dałem ci dodatkowe życie.
Jaki dobry.
Jestem master!
Master Down?
<laughs>
Jestem master tej emotki, jak na razie z nas.
Master of... What the fuck?
<laughs> Master of what the fuck.
Kololet!
Jak to się mnie strzela?
No to ja do ciebie nawalam, już spadłeś.
No kurde, no!
Pokémon, już wszystkie ma.
No żadną się odrodzić nie można.
What the fuck?
Fire in the hole!
No nie, Akira od tyłu mnie wziął.
Fuck.
Od tyłu cię wziął.
Ol.
Abu.
Pokémon.
Eee, ja mam jeszcze jedno health. A wy ma... Kto jest?
Ej, M C Akira się zaciął, patrzcie.
Ej, nie mogę ci bić.
Ej, ma...
A.
Patrzcie, Pokémon!
Fuck, to mój.
Gdzie?
Nico, Nico hoduje Pokemona w domu.
Ej, Nico nie można bić. On jest trolem. Ej, nie można Nico bić, co jest?
Można, przecież go bije.
Ty masz lag.
A, dobra.
O!
Oh shit, the fuck?
Jestem mocny. Fuck, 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 what the fuck?
Fuck, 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 what the fuck? <laughs>
Oh no fuck.
Kurde.
Burnd.
Błędy. O, przegrałem.
Ile dwa... Ja jestem...
Toj.
Jestem trójką, tak?
E, no. Ja wam mówię, trójka ma cztery życia, jedynka ma dwa, a dwójka ma trzy.
No, no to ja mam trzy sery.
Jak?
A to Kolo jest trójką, ja jestem dwójką.
Jestem czerwony.
Ja jestem ja jestem trójką.
No.
<laughs> Kłócą się, kto jest trójką.
O, Hammer!
O miecz. O ty kurwa.
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy kto jest teraz.
Użył
Kto dead teraz Kolo i zobaczymy, kto stracił życie.
O, o drogi, przepraszam, ale nie żyjesz.
No, no, no.
To tylko ci mówię.
Życie stracił kto, bo nie pisze. Kolo, odrodziłeś się?
Nie.
To się odwróć. Co ty wpieprzasz?
Chipsy.
Odwróć się.
O wala.
Jestem za mocny na ciebie, Akira.
Nie, nie. Ja. Kurde. To jaki kamper głupi, nie?
Kolo, odwróć się.
No za, kurde.
No dawaj, hardzie.
<laughs> Ten co za... <laughs>
Chodź, apa!
O, ty masz jeszcze do życia, fajnie.
No masz jeszcze jedno życie.
Ej, ej, jak go zabiłem, on mnie zabił.
O, dzięki za fajne, o, fajnie.
Ciapa.
La.
Pokeball.
Masz pokebola?
Mam laga.
No.
E, a jakiego?
Zombiaka. No kurde tego.
<laughs>
Ej, lol. <laughs> Chodź.
Potkami!
O kurwa.
A ty padłeś?
Kolo is dead.
Kolo jest dead.
Teraz Akira, który ma chyba dwa albo trzy życia, alfa S, Nico albo który ma dwa albo trzy życia.
Fuck. Ja mam dwa.
Ja mam trzy, on ma dwa.
No bo on jest nubem.
Jestem nubem, ty jesteś nubem. Ty nub.
Ja ty jesteś żolem. No właśnie.
Nie robimy robić, wolimy się.
Ty, bo mi zablokują konto za ścieżkę dźwiękową.
Nie śpiewaj.
To są takie edukacyjne rzeczy, no co ty chcesz?
Weź z nim walcz na tej arenie głównej, a nie się kampicie.
Ten się kampi po prostu. Patrz, patrz to, patrz to, ale go teraz jadę. Jeb. Mam cię w dupie!
<laughs> Ja poleciał!
O fuck!
<laughs>
M C Akira is the best.
Tu mamy tego.
Dobra, teraz...
Akira, pokaż łeb!
Gdzie jesteś?
Naprzeciwko ciebie. <laughs>
Minus sześć. Invisible minus sześć.
Hej, hej!
A ja mam minus pięć.
Hammer Punch!
O, ej no Kolo!
The fuck, the fuck?
Patrz, biją się, biją.
Ej, what the fuck?
Biją się, biją. Akira robi... Akira, tepnij się do tego dołu, w tym dole są itemy.
Akira robi...
Ta, ta.
No serio.
Tepnij się w niecoś, tam są itemy.
<laughs>
No w sumie tak. Tak pomyślę.
Dawaj go, Nico, zeszczel go.
Gdzie on jest? Aha, tam.
<laughs>
Chodź. Come nigga.
On się sam prędzej zabije.
Ej, co to kurde jest? Ej, te, te, te takie przyciski na górze, one chyba coś dają.
No właśnie nie wiem, co one są. Ale ty nic nie ruszaj tutaj.
Patrzcie jak ucieka, patrzcie jak ucieka.
On szpanuje potami, yy, perłami.
Po...
Potami?
Ami.
Ale mam poty, takie teleporty.
Ej, który to jest numer trzy?
Eee, Akira.
<laughs> On ma najwięcej żyć.
O, dostał!
Double kill.
Falcon! Bang!
Creepera mu zespa... <laughs>
Uciekaj, uciekaj.
Nico, do ciebie creeper idzie.
Yy, tak. Ale co tu jest?
No i?
Uuu, dziura.
Bierz go!
Ty, tu jest lawa!
Boom!
Jeb!
<laughs>
Po... Nic mi nie zabrał.
Ej, ej, chodź tutaj, to
Tak, tak.
No?
jest lawa.
Wiem, że tam jest lawa. Weź go zabij, bo jeszcze chcę jedną rundę, bo to jest już koniec odcinka. Trzy rundy będą.
Chodź tu, nie ogarzę. Ruski. Zresztą.
Ruski? Ruski?
Nie, bo rumuński.
Ej, tu są itemy jakieś fajne.
Akira, ty nie masz maski.
Fuck, mam łuk na wyczerpaniu.
<laughs>
Power of Power.
A ten się tepa, widać, widać. Ej, kto tu lata?
Ja. Ale ja stoję...
Weź się odsuń się i do góry idź.
Ale ja stoję za twoimi plecami tylko.
Ale odejdź, no.
No już odleciałem, no. Ktoś mnie pchami na Skype.
Dawaj, Akira!
Ej, ja sam zaraz zginę. Ej, ile jest żyć w ogóle?
Ty masz jeszcze trzy.
Jeszcze trzy. On ma jedno.
Ja jeszcze trzy? A, to zginę sobie. Jej, jej, jej.
O, itemy biorę, których nie da się wziąć.
Ale mi zdarzyło coś, stary.
I to się nudne zaczyna robić.
Ej, da ktoś jedzenie?
Nie.
Nie, nie można dawać, musisz przeżyć albo zginąć. Przeżyj albo zgiń. No idź na niego, przecież ty jesteś Blazem.
O, właśnie.
Ty go rozwalisz.
Wiem.
Ej.
To skacz!
Wiem, tylko że... Ja wolę suka.
Ej, czajcie.
Free health.
O, mnie zbagowało coś. Czekajcie.
Fuck!
Jeszcze raz muszę zginąć.
<laughs> Ale ty, Akira, w ogóle życia nie straciłeś.
Ternigo.
Free heart.
Wiem, bo się zbagowało.
Ej, co to jest free heart?
No staj na to, nie wiem, co to jest.
O.
Odejdź. Odejdź, bo widzę, że płytka naciśnięta.
O, teraz...
Nie, ja jestem za tobą tam daleko. Kolo!
Co?
Odejdź stamtąd.
E?
Jeb, zabij go!
Ej! On się zbugował, nie ma!
<laughs>
<laughs>
Wow!
Koniec!
No nie ma! On się zbugował! I mnie zaczął bić ze szkła.
<laughs> Bo to jest właściwości...
Cheater walony.
To są właściwości perły Endermana.
Ej!
Ostatnia teraz runda. Wybieramy...
On jest cheater walony.
Ja biorę niebieski!
Pieski.
Kurde!
Ja biorę, ja biorę czerwony.
Dobra, ja biorę.
Ja teraz będę twoje jajo.
O, lol, ja muszę być.
Ej, ja teraz biorę Blaze'a.
Ja też.
Nie! Nie bierz Blaze'a.
Ja uwielbiam Blaze'a.
No jaki typ?
Gotowi?
Wziął Blaze'a. Eee, czekaj, na jaką teraz
Dwa.
Też.
mapę bierzemy? Czekajcie na Kolo jeszcze.
Ej, czekajcie, kurde, bo ja nie mogę tego.
Ja wybiorę już spokojnie. No kurde!
Piękny.
Nie bijcie! Akira, maskę załóż i się nie bijcie.
<laughs> Piękny.
Widzisz, mam kurde w pachwinie. Y, sorry, dobra. Nie w pachwinie, ale mniejsza.
No nie bij mnie, bo cię zaraz zjadę z tym.
No nie bijcie się!
No, możesz mi polizać.
<laughs> Ej, dobra, bierzemy może Stronghold.
No nie bij
Stronghold.
O, sorry, Kolo.
mnie!
Kolo,
No nie!
No debilu!
sorry.
Ej, weźmy Stronghold.
Nie, już wybiorę. Uwaga.
The End.
Ja jestem najgorszy chyba. I zaraz dednę.
To jest fajne.
Wybrał mapę specjalnie dla siebie.
Kto?
<laughs> No i
Akira!
A co za mapa? O kurde, Ender Dragon.
gdzie masz Ender Dragona?
Ej, Kolo! Łap!
O, thanks. Ona mi dała ten, potkę H P.
Ona.
Ona?
Ej, no kurde, co z żale, nie można potem nic, co ja głupi wziąłem.
No, wiedźma. Fuck.
No nie otruła mnie, ty. Ko, ej no! No nie!
Nie! Shit!
Jest, ja mam potkę na szybkość.
Ja miałem miksturę niewidzialności.
Ja mam potkę na nic.
Czujesz to, jak ja bym ci zabił?
No na dziesięć sekund.
Ten second to go.
Fuck, kupiłem... A, wiedźma.
Ej, czemu ty nie masz rzeku, Nico?
Wiem, bo sobie zdjąłem, bo chciałem być... I mnie wiedźma zabije. O, albo sam padnę. Żal. Nienawidzę wiedźm. Muszę ją zdjąć z łuku teraz.
Ona leży ci na łuku. Wiedźmo!
BOOM!
Nie trafiłeś, a to ściąga na hita.
Fuck!
A.
Nie, dlatego! Wal się, wal się, wal się.
Teraz się muszę kampić, żebyście mnie nie podpielali.
Dziadyga.
Macie slajma, jaki wielki ten slime.
Ej! <laughs> Co to było?
To był farcik w mojym
O fuck, czekajcie, ubiję ją.
Kurde, za mała jest ta ta.
Akira, fuck you!
A to nikt, to Wit cię ściągnął. Pokémon mój.
Wiem, ale on mnie dobił.
Co nie bije?
Pokémon!
No super, padłem. Padnę. Patrzcie, i teraz nie będę mieć... Że lecę niby.
To nie skacz.
O shit! Bierz go! Dobry pies! Znaczy się po...
Ty dziadzie masz taki fajny ten.
Kopają.
Jabłko!
Blazes. Ale zginie. Nie, Pokémon. Gin mi stąd.
Pokémon walka o kaczkę.
Walka o Akirę.
Nie.
Ta.
O shit!
Ja mam chyba jeszcze dwa życia, ty. Którym ja w ogóle jestem, ty? Chyba, no dwa życia, bo jestem zielony.
A ja?
Czerwony ty jesteś.
No wiem, wiem, że jest to czerwona, ale żyć.
Eee, cztery. O!
Witch.
Mam miksturę odporności na ogień.
Mój własny Pokémon mnie zabił.
<laughs>
Ej, super, nie mam w ogóle rzeczy.
Się dzieje tylko w najgorszych pokemonowych filmach po prostu.
Dobra, ja już przegrałem, mówię wam.
No, a ja to w ogóle wyrzuciłem całe wszystkie swoje itemy.
Pokémon s
Dobra, ja sobie... Fuck. O, dobra. Ja sobie was tu pooglądam.
bije mnie. Chyba zaraz ginę.
Kolo nie, ten, ten z łukiem chodzi.
Ja strzelam slajmy. Sorry. No slajmik, nie skacz.
Ej no.
Nie ja, nie ja, ja mam zwykły przecież. Jest, slime trafiony. Wiedźma cię od tyłu bierze kornik.
No nie, biegłem akurat do super jabłka.
Nie, nie, Kolo, błagam, nie!
<laughs> Spadłem. Halo?
Ej.
No halo.
Tu nikogo nie ma na tej mapie już.
Jak to?
Wiem, bo M C Akira spadł. Nie, on jest chyba. On jest kamper, tu jest.
No cicho bądź, frajerze! Shit! Gdzie telefony ga? Aaaa! No nie, dwóch we mnie bije po prostu.
Pokeball!
Pokeball. Pokeball. O, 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 ja.
Nie spał ich!
Wiem, ja się z nim bawię. Bez znalazłem Pokeballa. Spadajcie, Pokebale!
Nie. Dobra, zginąłem.
Pięknie zdejmuję slajmy.
Kto jeszcze jest w grze? Kolo.
Akira, ja i Kolo.
Nie, tylko Kolo i ty.
No to... <laughs> Kolo, nie uciekaj!
Kolo. Kolo, chodź tu, masz.
Ej, no nie rzucaj w niego! Ej, co?
Co z tego, że tu leżą jajka? I potka z siły, bo ja je znalazłem. Akira, widzę cię. Ten to spawni.
Nie spawnuję, co ty.
<laughs> Właśnie cię widziałem. Albo Kolo. Nie, Kolo nie może. No to ty, Akira.
Ej, no on mnie zabije!
Uważaj, Kolo, zginiesz.
Pomogę ci z tym. <laughs> Jeszcze ten.
To mnie...
Ej, tu jest jajko.
Ej, dajcie mi... Kurde, dednę.
No, no bo on ten zespałnił te, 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 te.
Ej, no weźcie je, zakilajcie.
Ja rzucam.
Ej, kto je robi? Ej! To,
Ja je właśnie killam.
Ej, no dzięki, mnie też zabijasz przy okazji.
E, sorry, ale...
Kurde, żalo.
To nie.
Ej, no co mnie bi... Żal mi cię, ty mnie...
Ja jak coś to nie.
to slime.
Kto mnie zabił?
Slime.
E, Akira, bo on rzucał, a e,
Nie, to slime, to kłamstwo.
No nie, i Kolo wygrał przez was!
później...
Nie, mister Nico and Kolo!
Ej, bez...
Taki what the fuck mam teraz.
Jestem the best.
Dobra.
Dobra, nie, nie! Dobra, kończymy tym już tutaj. Oni se poszli grać. A ja już tutaj se kończę. Nara. <laughs> Oni se poszli.
Ej, nie, pało.
Mister Nico and Kolo is...
Oni są tutaj, o, widzicie, jak się naparzają? Fap, fapujemy!
Czemu mister Nico cały czas wygrają?
Dobra, koniec, nara!